Pstryk. No i tak, stało się to z kolejny odcinek let's Playa z gry Amnezja, Mroczny Obłęd. Coś tu się chyba psuje. Chwilka. O jasna cholera. Coś tam klatki chyba świrują. A nie. Chyba jest okej. Ekran tylko jakiś dziwny jest. Oj, już mi odpięło. Escape. Chwila, będę musiał dać synchronizację pionową. Okej. No z tego co widzę, to chyba jest okej. Tutaj byliśmy. Tak, byliśmy. To były te oderwane członki. Więc musimy zmierzać w tą stronę, z tego co widzę. Ha, nie ma przejścia, tak. Mówiłem, to jest następny odcinek Let's Playa z gry Amnezja. Mroczny Obłęd. I zobaczymy, jak tym razem uda mi się tutaj zadziałać w tej nieszczęsnej grze. Hmm. Dobra. Chwila, my coś teraz zdobyliśmy? Tak, jakieś igłę chirurgiczną. Okej. Więc musimy iść w tą stronę. Nie wiem, czy nie zawaliłem. Byliśmy tu. No, chyba, chyba to już zwiedzaliśmy. Nie pamiętam dokładnie. Nie... What the fuck. Świetnie, moje <laughs> szumy mnie będą bardziej straszyć niż ta nieszczęsna gra. Już się przestraszyłem. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, hol wejściowy. Mhm. Ten teraz synchronizację pionową, przez to może mi jakieś tam dziwną opcję, przez to może mi grę zwalniać podczas nagrywania. A wydaje mi się, że powinno być ok. Chwila. Dobra, czyli ten Pokémon zaliczony. Mhm. Okay, znajdź się drogę wokół do ruin do gabinetu. Gruz przy wejściu do jaskini zagradza naszym kotarzem. Okej, nie wiem, czy tutaj byliśmy. No kurczę. Aha, nie byliśmy, no to dobrze.
My journal is gone. What would they want with my journal?
Mhm. No okej. Jego dziennik przepadł, my nie mamy naleśników. Otwieramy szuflady. O, coś tu blokuje. Hmm, czyżby to kolejna tajemnica? Wiem, że muszę zwalić doniczkę. Kocham to. Pan Żuczek, nie mogę go wziąć do ręki.
Is this place?
What is this place?
second of July, eighteen thirty-nine.
Co poczytacie, bo wiadomo, nie mogę marnować czasu tutaj.
The French quickly dispatched a search party to look for the expedition.
Wszystko sobie poczytam później. Okej. Boże, jaki burdel. Chwila, tu nic nie ma. Może mroczny zegar mi podpowie. A chyba nie podpowie. A i znowu coś pstryka. Hmm, krew. Nie, to nie krew. Szkoda, to jakieś wino. Wiesz, to niezłe party hard było. Chwila. Łomę! God of Freeman! I teraz chyba powinien przyjść jakiś potwór. Jestem święcie przekonany, że w takich momentach powinien przyjść jakiś potwór. Tu nic nie ma? Nic nie ma. Ktoś odpotwierał za mnie szuflady, czuję się obrażony.
third of July, eighteen thirty-nine.
Okej. To sobie poczytacie, to sobie poczytacie, to sobie poczytacie.
I continued reading the peculiar account.
Ta gra nie jest w ogóle straszna. Co tu mamy? Jakieś łóżko. O.
Daniel. What? Still having nightmares, I see. Yes. I can't shake them.
O. Czyżby, czyżbyśmy spali ze swoim mistrzem?
They come every night. We'll put a stop to them.
Interesujące.
You'll see.
<laughs> Oj, Danielu! Cóż pan czyni? O, mroczna koszula. Dobra, są jakieś mroczne pantalony. Możemy wyciągnąć pantalony? Nie, nie możemy wyciągnąć pantalonów. Dobra, no, to chyba wszystko. A, jeszcze tu jest to. To chyba powinien być jeszcze jeden ten dziwny korek. Tylko gdzie on cholera jest? Czyli szuflady, nic tu nie ma. Tak już mało strasznie teraz, tak jasno, tak. Bez jakiegoś mrocznego klimatu. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Hmm. Czy mogę nie dawać tej opcji, bo teraz mam dość mało klatek. No come on. Nic tu nie ma. Królik. No to trzeba je wywalić do, do cholery jasnej. Są drzwi są blokowane z powodu zepsutego zamka. Nie można je tak kurde wyszarpać. A, chyba że ja mam wyważyć je krzesłem. Otwierać do ciężkiej cholery! Oddawać krokiety. Chwila. Fajnie to całkiem wygląda. Jep. O. Jep. Fuck. Jep. O, karteczka. Tylko co ja mam przez kominek mam tam wejść, czy co? O, jak przyjemnie. No come on. Gram w horror, jeszcze nic mnie to nie przestraszyło. O, napój śmierci. Oliwa. Potrzebuję oliwy? O, <laughs> potrzebuję oliwy. No dobra. Boże, mogę nie dawać tej opcji. To mnie jeszcze zwalnia. Co to, co to zamek? Ci to, to wszystko, co mogę tutaj zrobić?
Hmm, mam nadzieję, że nie będą się tutaj wracać. <laughs> Jezus, płoni! Oj, znowu te szumy. Chyba że w, w zegarze to jest ukryte. Kurde, błąkam się jak, nie, jak nienormalny. <clears throat> Nic tu kompletnie nie ma. Jakieś butelki, że pan sobie lubił popić, mister Daniel. Może jednak tu coś jest, tylko że jak zwykle coś przegapiłem. Nie, nic tu nie ma. Dobra, to chyba trzeba stąd, trzeba stąd iść. Chyba że to jest jakaś tutaj podpowiedź. Chyba że mam użyć łoma. To jest pytanie. Tak! Niech pękną te cholerne drzwi. No, wyważaj te drzwi. Oh yeah!
The key. Please, let it be here.
Zgubiłem ściągę na sprawdzian z majcy. Chwila, tegoż nie mogę. No. Jakieś zwłoki, szmaty, lepiej zamknę drzwi. O! Sweet, po prostu <clears throat> znowu kryjemy się w szafie. Jesus Christ. Chyba cię... Świetnie. Mam jakąś broń? Tak, wetnę mu igłę w dupę i zwieję. Zdrowie? Okej, lekki ból głowy. No fuck off. O. No idzie stąd. No. Chyba se poszedł. Jest jakiś quick save? Nie ma niestety. Oj. Hello. Scooby. Where are you? No chyba se poszedł. Dobra.
Fourth of July, the eighth.
Oj, za szybko przewinąłem. Że tu jest jakiś bonus. Nie, tylko znowu te gacie. <clears throat> Szuflady. Zepsuł. Ajajaj. Zepsuł. Hmm. Kurde, nie znalazłem tutaj tej igły. Nie jest dobrze. Znalazłem w ogóle tu cokolwiek przydatnego? Po co ja tu wchodziłem?
Ach, syf taki. Maciek! Posprzątaj w pokoju! Ci wypierdzielają szuflady. Oj, kurde, co ja zrobiłem? Zmarnowałem krzesiwo. Dobra, nic tu nie ma. Spadamy stąd. Tam, taradam, tam, tam, taradam. O, książka. Tam, taradam, tam. No, come on. Enter. Ha, to nie to. Za dużo się nagrałem w Mass Effecta, ja próbowałem <laughs> otworzyć drzwi. Nie używałem smyczki. No okej. To jest na kolejny etap. Nie mogę zapisać. A. Na kolejny etap rozgrzy- rozgrywki. Myślę, że mi pikałem słuchawki. Kurde, muszę rozwiązać ten cholerny problem techniczny. To jest naprawdę irytujące. Coś słyszałem. To mi się zdawało. Magazyn. W magazynie chyba już byliśmy, czy mi się zdaje. Mhm. To się długo wczytuje. To ja to rozpaliłem? Czy kto inny to rozpalił? A to jest pytanie. Czy ja tutaj byłem? Tak, czy ja tutaj byłem? Tylko ślady krwi, nie ma strachu. Aha. Czyli muszę da- się dostać. Co ja kurde mam? Jakieś flachy. Butelka z chemikaliami, lampka. Hmm. Nawet nie drgną. Idziesz. Sorry, muszę trochę połazić, przypomnieć sobie. Gdzie byłem tu wyje jakaś dziewczynka zamknięta w szafie. Hello. Oj, odpiął mi. Fuck! Nie mogę się ruszać? Ty chyba znaleźliśmy wtedy coś cennego. Dobra, spadam stąd, bo już tu byłem. Eee. Bo oczywiście mogę coś przegapić. Cholera jasna. Bo oczywiście będę <clears throat> odgapię troszkę od Kamila Szajta i będę <laughs> nagrywał trochę z widzami. Czy mi trochę podpowiadali, jak tutaj dalej przechodzić. Ja po prostu oczywiście odnajdę ten nieszczęsny poradnik i będę go używał. Chwila, gdzie ja jeszcze nie byłem? O! Nogi. Tu byłem, tu byłem. Tu jest ten nieszczęsny coś tam, tylko chyba... Gdzie mam kurczę iść? Tunele archiwum. Hmm.
Nie jest dobrze. Nawet nie tylko. Świetnie po prostu, świetnie. No come on. <clears throat> Co ja mam teraz zrobić? Trzeba się tutaj cofnąć. To jest ta nieszczęsna winda, tak? Jak tu jest winda i ona nie działa, to muszę zapewne iść Masz do maszynowni. Zamknięte. Co jest? Mhm. Znajdź inną drogę, okej. W pokoju gościnnym ukryty jest ważny klucz. To jest klucz. Aha, klucz do maszynowni. Cholera jasna, no teraz rozumiem. No dobra, no to pędzimy. Na razie nie było zbyt straszno. No niestety, wybaczcie, tym razem straszno nie było. Ta gra nie jest straszna, w ogóle mnie nie przestraszy. What the fuck? Co to jest? Co jest? Co, co to, to robi? Zostawiam wszędzie te oderwane korpusy. Pokój gości. Aha, fajnie. Czy znowu pojawi się tu jakiś misiak? Czemu to wszystko się rozpieprza, jak wchodzę? Aż tak trzaskam drzwiami? W pokoju gościnnym jest ukryty ważny klucz. Okej. Tu gdzieś jest ukryty ważny klucz. W kominku go nie ma. Chrząszcze nam je syczą. To jest gdzieś pod krzesłami. Jezu. A tu jakoś śmiesznie lata. Może postawię jakoś tą komodę. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tu um, tu nic nie ma. Tu nic. O nie. Znowu przyklejony obraz. Tu Boże. Ale syf. Maciek, sprzątaj w pokoju. Nie dostaniesz kolacji. What the f... Przestań mi straszyć, David, czy jak ty tam masz? Ważny klucz, tak? On powinien być tutaj. Hmm. Nie mogę rozpieprzyć tego. Hmm. Gdzieś tutaj jest, ale tego... Czemu tu wszystkie szuflady są już elegancko? Taka jest dziwna. Ta koszula zagłady. Jej nie mogę podnieść, to mogę wypierdzielić. To mogę wy... To mogę wyrzucić. Prawie nic kurczę nie zrobiłem w tym nieszczęsnym le... O! I o to chodziło.
To hide it then.
Ale co to kurde jest? Może wosk depilujący? A klucz do maszynowni. Oh yeah. Nie ta słodka muzyczka. Dobra, lecimy. Hmm. Czas tyle czasu zmarnowałem na rozkminianie tego. Na pewno muszę używać poradników. Come on. Idziemy, idziemy. Klucz do maszynowni. Oj, będzie słodko. Ło, ach, się mroczno otworzyły. Dobra. Coś czuję, że maszynowni będzie hardcore, więc... Zamknięte. Używamy klucza i do środka. Dziesiąta pięćdziesiąt pięć. Dobra. O, o jak tu przyjemnie. Hmm. Hello. Zamyka drzwi, tak?
fifth of July, eighteen thirty-nine.
Okej. Poczyta- zatrzymajcie się, poczytajcie.
Professor Taylor at the Faculty of History was very... As I was leaving, I overheard a dis.
Okej. Tu są jakieś brzydkie zapiski. Tu są jakieś koreczki. Cholera, tylko nie zagadka. Nie, nie chcę zagadek. Hmm. Zagadka, tak? Ja coś tu jeszcze jest cennego? Kałamarz. Home. To chyba nie tak to działa. A i zagadkę zostawię sobie na potem, żeby nie marnować czasu, to sprawdzę sobie już w poradnikach. Żeby nie marnować... No, powtarzam się, żeby nie marnować czasu. To coś powinno być. Nic nie ma? A nie. Coś tutaj było. Nie, nic nie ma. Przeszukam ten, tą nieszczęsną maszynownię. Tu mamy hol wejściowy. Tu mamy jakąś... O, straciłem oliwę do lampy. To jest całkiem jasno, więc myślę, że tu żadnego smerfa nie spotkam. Ała! <laughs> Walnąłem się w łeb od <laughs> własnymi drzwiami. Po prostu wspaniale. A. Co tu mamy? Okej. Mhm. Czyli tu mamy wpychać te szklane dziwactwa?
Ale chyba nie. Nie mam oliwy. O, mroczna skrzynia na krzesiwo. To potrzebuję. Jakieś koło zębate. Chwilę, zaraz się tym zajmiemy, tylko gdzie tu jest jakieś światło, bo tym już szczynka żuchwą.
fourteenth of July. Today, I got what am I to make of this?
Okej.
As I write, my thoughts are drawn to my...
Mhm. Dobra. Tylko gdzie tu jest jakaś... O, jest. No, teraz lepiej. Niech się będzie trochę jaśniej w tym nieszczęsnym pomieszczeniu. A coś mi tu stęka. Tu nic nie ma. Kurczę, oliwy do lampy nie mam. Coś tam mi wyje. Chwila, to mam chyba no gdzieś... Coś z tym mam zrobić. Dobra, to sobie wezmę na pamiątkę. No come on. Let's go, let's go. Pokémon Underwear. Hmm. Tutaj nie. Bo po co by to było? Chyba że po prostu dla jaj, po prostu twórcy się robią sobie ze mną, ze mnie jaja. Dobra. Hol wyjściowy, to tam byłem. Czyli to są dwie zagadki. Zagadki z tymi szklanymi cośkami. I tutaj mam zejście na dół do... Zaraz się dokażę. Hmm. Kolejne ciemne pomieszczenie. Huh. Gdzie to jest światło? Tutaj. Węgiel. Tak? Uuu, mroczno. Hmm. Cholera, muszę to trochę rozpalić. Gdzie to są? W pochodnie, no. Jest. Jesus Christ, tyle czasu zmarnowałem. O Jezu. Dobra. Chodź, panie węgiel. Tą grę, kurczę, kojarzę, bo <clears throat> ten fragment akurat widziałem u Magdy, Magdaleny, Moniki na, <clears throat> na let's playu kiedyś dawno temu. Jeśli dobrze kojarzę, co ją oglądałem wtedy, co nagrywała <laughs> tą grę. Więcej węgla. Więc mniej więcej niektóre zagadki kojarzę. W ogóle ta gra nie jest dla mnie totalnie świeża. Niestety. <laughs> Ale zawsze chciałem nią zagrać, kurczę. Nawet żeby... Piec jest pełen węgla. Okej. Dobra. Piec nam płonie. Tu jest jakaś pochodnia, kurczę. Strasznie ciemno.
Aha, tu trzeba wsadzić jakieś koreczki, widzę. Tu nie działa, to nie działa. Chyba przynajmniej wiemy, co mamy tutaj znaleźć. Tutaj byłem. Tak, tutaj byłem. Mamy znaleźć pewno te elementy tego, jak się nazywa? Kół zębatych. O! Tego potrzebuję. Tu coś tam stęka. Dobra, no to ma wiemy, czy mamy... O! Czyli to idzie tu, tak? No to świetnie. Koło zębate. O, no. A, to już wiem, co mam wziąć. Świetnie. To jeszcze zasadzę to koło zębate. Jeszcze mam chwilkę czasu. No, let's go do the... Gdzieś tu, gdzieś tu jest. Niestety, dzisiaj nie jest zbyt zabawnie. O, jak widzicie, nie macie jak się ze mnie śmiać, bo... Bo ta nieszczęsna gra jakoś mnie dzisiaj nie przestraszyła specjalnie. Come on, biegnij, Danielu. Czego ja cię uczyłem? O, jest. <clears throat> Oj, te cholerne błędy dźwięku. Więc to jest kolejny let's play testowy. Tak, trzeba przetestować nagrywanie. <clears throat> I zobaczymy, jak to wyjdzie na tym nieszczęsnym YouTube'ku. Wydaje mi się, że teraz jest jaśniej. Dodałem jakąś opcję, co coś tam poprawiła i wydaje mi się, że powinno być ok. Chwilę, gdzie tu jest? Tak, jeszcze jednego brakuje? Tak, jeszcze jednego brakuje. Gdzieś tutaj też powinien być pewno. A to już się zajmiemy niedługo. Chwila, coś tu jest? Jakiś bonus? Wszędzie, gdzie są kąty mroczne, tam powinny być chyba jakieś bonusy, ale nie ma bonusów. Świetnie! Gra sobie ze mnie jaja robi. No dobra. To tyle. To chyba trzeba znaleźć jeszcze jedno koło zębate. Póki tutaj mam czas. Chociaż nie wyskoczy mi jakiś smerf. Zresztą tutaj to gdzie bym się wtedy ukrył? Zresztą to jest trochę dla nich chyba za jasno. Chociaż nie, to nie jest przecież Minecraft. Boże. Chwilę, tu nic nie ma, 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 tu nic nie ma. A idź pan w cholerę, tu nic nie ma. Jakieś notatki, książki ktoś zostawia w fabryce. Hmm. Niestety, chyba tutaj już nic nie ma. Gdzie ja mam znaleźć to ostatnie koło zębate? Może tutaj? Pewno tutaj, tak. Pomyliłem się? Pomyliłem się, świetnie. W następnym odcinku rozwiążemy zagadkę Tom tutaj. Czemu to się zgasiło? Tom rozwiążemy zagadkę. A na razie zajmę się kołem zębatym i dzisiaj będę kończył.
Tak, bo czas mi mija, niestety internetów nie zmieniłem. Myślę, że odcinki po dwadzieścia pięć minut w średniej jakości z każdej gry, jeśli chodzi o let's play, to myślę, że będzie dobrym pomysłem. No, jakoś let's play to nie jest jakby główny motyw kanału. Różno dziwnych rzeczy się u mnie pojawia, więc myślę, że nie będziecie się mimo wszystko nudzić. Taki jeden odcinek dwudziestopięciominutowy co jakiś czas powinien was zaspokoić, ale gdzie jest do cholery ten nieszczę-, ten nieszczęsny koło zębatel? Dobra. What time is it? O! Widzę, że muszę kończyć. No dobra, no to wielkie dzięki, że s-, nadal jesteście ze mną, mimo tyle, że mimo tylu problemów technicznych, innych głupot, mimo teraz kolejnych problemów technicznych, mam nadzieję, że będziecie dalej mnie oglądać, że będzie dało się to wszystko ogarnąć, że będzie dalej się dobrze bawić, bo ja się całkiem dobrze bawię na let's playach, bardzo lubię <laughs> gry komputerowe, a najbardziej w kooperacji. Myślę też, że też będę kombinował nagrywać z innymi, bo <laughs> najbardziej jakby tak mi ryje banie, rycie banie innym. Chwila, czemu nie mogę tego zabrać? Oj, tutaj coś znalazłem. No come on, Danielu. No więc do zobaczenia w następnych odcinkach let's playów tych innych oraz owych i amnezjowych. No i cóż, na razie, das pstryk.